Hej, drodzy widzowie, jestem po małej przerwie technicznej, jestem z powrotem. I kopiemy dalej. O, chyba wiem, jak wyjść.
Jak ci coś powiem, to nie uwierzysz.
Co?
Jak myślisz?
Spawner?
No.
Jest!
Ale jest tu blisko gdzieś. Słyszę, czuję. Czuję to całym ciałem.
Tak, bo masz dwa serduszka, nie wiesz, co cię biło?
Oj, ej, mam, nie? Ale to nie jest spawner. To jest zwykła jaskinia.
Kurde, a tutaj ja mam cobblestone'a, ja tam nie kopałem. Spawner!
No nie gadaj. Naprawdę?
No? Żartowałem.
A ja mam jaskinię z pajączkiem. Z pajączkiem.
Haha, ja stamtąd zeskoczyłem i nie umarłem.
Zaraz umrzesz. Pewnie masz laga. Ej, chodź tu do tej jaskini, no.
No, jestem.
Tu.
Pająk.
No, twój.
Mój, zdejmę go. Kurde, no.
Zniszczyłeś mi tor.
Spoko. Mogę zniszczyć drugiego?
Idę zobaczyć gdzieś jeszcze dalej, czy czegoś nie ma.
Spoko. Kurde, mam jedną pochodnię tylko.
Użyję mojej mocy telekinetycznej.
Aha, wyszliśmy inną jaskinią i się... Oż, właśnie się noc robi!
Co ty gadasz? Ej, nie uciekaj. Uciekaj, szybko! Ja wolę noc.
Zapierda! Tak jak na WF-ie.
Super dash. Zabić świnię.
Teraz działa... Na OP działa jump to?
Dawaj, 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 dawaj. Nie. Nie wiem. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Kurde, jak będzie sprint, to będzie łatwiej.
No fajnie by dodali, nie?
Dodadzą.
Sprinta i te inne takie tam.
Smart Moving najlepiej jakby dodali.
Wiesz, można klękać, turlać się.
Tak jak Kasper, tak jak ty w nocy tej.
Ej, widzę świnię i kilka owiec. A jedna jest akurat przy naszym domku. Chodź tu, świnko niedobra. Ja wolę... A, nie. Dobra, jeden bacon. Ale dobra. Okej.
Esz. O, zombiaka. Kurde, owca!
Dobra, właź tu. Nie krzycz, bo ja się boję.
Nie mogę wejść. Nie potrafię.
Nie gadaj.
Dobra, ile masz węgla?
3.
Dobra, to dam ci 12.
Znaczy się 6, bo mam jeszcze trochę drzewnego.
12 wydobyłem z tamtego, co ty mi wskazałeś.
Dobra, dzięki. Bo ja mam jeszcze trochę drzewnego węgla.
The Science Show.
Kursywa.
To nie ma...
Kurde.
Dobra.
Uda mi się podbiec do tamtego drzewa i zabrać? Uda mi się.
Ej, a robimy jakąś kopalnię tutaj?
No gdzieś zrobimy najlepiej pod twoim łóżkiem.
No chyba nie, pod twoim, idę już kopać.
Ale ja nie mam łóżka.
No to w twoim pokoju. Tutaj koło twojego pieca.
No żart. Nie! Stój.
Ej, masz wełnę?
3.
A, to zrób łóżko, idziemy spać.
No sekundka. Kurde! No jest. The sign show.
Piano!
Dym.
Już zrobiłeś łóżko?
No tak, ale zanim to wszystko wyciosam, bo wie w ten roleplaying.
Kładź tu łóżko, idziemy spać.
Ale ja dopiero ja teraz dopiero tnę drewno.
Widziałem, miałeś już je w łapie.
Dobra. Piano.
Okej, ja już leżę.
Oh no. Widzowie to widzieli. O, dzień jest.
Let's go! O nie! Creeper!
Naprawdę?
Naprawdę! Idzie tutaj!
Jeśli mi rozwali domek, to po tobie jest.
Ej, on tu stoi przy drzwiach!
Lopek.
Ej, on tu stoi przy drzwiach!
Poka.
Panie Metrunie!
Coś się znajdzie. Pozwolisz?
Nie. Co ty robisz? No chyba nie.
Ale to jedyny sposób.
Mogę go tu wpuścić? On jest taki fajny!
Nie. Oj, jestem.
Dawaj! Ty go bij, bo on jest na mnie! Ej, a może... Ej, mam pomysł!
Idioto!
Się nie stało się!
Ty co naprawiasz?
Dobra, ale ja nie mam drewna.
I gdzie moje drzwi?
Uj. Ale fajnie to wygląda.
Spoko, ty to będziesz do nocy naprawiał.
Domek po zagładzie creepera. No i spadłem.
Ha, ha, ha.
Okej, już jest dobrze.
I mój pokój będzie bezpieczny.
Już jest mniej więcej dobrze.
A masz łóżko? Tak teraz fajnie wygląda!
Co?
Domek. Mi się wydaje.
A?
A przynajmniej u mnie na teksturku.
Ej, drzwi. Bo ja nie mam drzwi. Chyba. Bo ja nie mam nawet drewna.
No słuchaj,
Ej, pajączek! Ale fajny.
czekaj, musiałoby być gdzieś awaryjne wyjście.
No to rób tam, a tam to nie, tam to było złe?
Nie, dobre było dokładnie akurat.
No, no to... Ej, ty głupi pająku zły.
Powiedz temu komuś, kto siedzi koło nas, tej dziwnej mentalnej istocie, że przestała do mnie dzwonić na Skype. O, awaryjne wyjście. No doskonałe, teraz...
Ej, a ten odcinek nie jest już czasami za długi?
Dobra, to do zobaczenia fajni, do jutra.
Cześć!